Kocia Łapka, dom tymczasowy. Fundacja Międzynarodowy Ruch na Rzecz Zwierząt Viva. Dom tymczasowy Kocia Łapka powstał z inicjatywy dwóch dziewczyn, które łączy przyjaźń i wielka miłość do kotów. I choć może się wydawać, że to grupa prozwierzęca, jakich jest obecnie wiele, na pewno jest to szczególne miejsce dla kotów, które znalazły w nim opiekę, schronienie i spokój. Domów mogących adoptować takiego zwierzaka i w końcu dla wolontariuszy, wspierających działalność grupy całym sercem, angażując się w różne działania i inicjatywy mające na celu polepszenie warunków życia zwierząt bezdomnych, a co za tym idzie, danie im szansy na lepsze życie. Doświadczenie, wiedza i jasne wymagania sprawiają, że przyszłe domy dla podopiecznych z Kociej Łapki są odpowiedzialne, świadome, a adopcja przemyślana pod każdym względem. Jednym z kotów, który czeka na swoją szansę, jest Monster. Młody, rezolutny i niesamowicie radosny kocur, którego życie nie potraktowało zbyt dobrze. W niejasnych okolicznościach Monster doznał bardzo poważnego i rozległego urazu ogona. Został on prawdopodobnie wyrwany przez człowieka, a konsekwencją tego jest jego amputacja i porażenie niektórych narządów wewnętrznych. Dlatego kocurek ma trudności w załatwieniu swoich potrzeb do kuwety i człowiek musi mu troszkę w tym pomagać. A co na to Monster? Jest super cierpliwym kotkiem, który znosi wszystko z godnością i radością, nawet gdy w danej chwili ma inne plany. Na przykład szalone biegi po mieszkaniu, wspinaczki po najwyższych półkach na balkonie, czy świrowanie z innymi kotami. Bo Monster, mimo swojej niepełnosprawności, która jest dla niego czymś zupełnie normalnym i w pełni akceptowalnym, to przeuroczy kocurek, czerpiący z życia pełnymi łapkami i z wiecznie nastawionym do miziania brzuszkiem. W końcu na to jest zawsze najlepsza pora. Przekaż darowiznę. Kontakt w sprawie adopcji. Wypełnij ankietę. Odwiedź nas.